W tym roku e, znowu luty, czyli skomasowana forma. E, troszeczkę w ubiegłym roku się rozprzestrzeniliśmy, że tak powiem, na cały, na cały, na cały sezon, dlatego że no, takie są teraz warunki sanitarne, ale cieszymy się, że powoli wszystko wraca do normy i możemy znowu w tej skomasowanej formie zapełnić e, okres karnawału. Mamy sceniczne rzeczy, mamy sytuacje koncertowe, bardzo ważne nazwiska: Anne-Sophie von Otter, wielka dama międzynarodowej sceny operowej, Sandrine Piau, wielki pieśniarz, że tak powiem, Ian Bostridge, czyli tenor, który przyjeżdża do nas z obsesją podróży zimowej. No i Złoty Smok. To jest wznowienie, to jest ważna produkcja, ponieważ bardzo mało który festiwal podejmuje się eksperymentów z dziedziny opery współczesnej. No ale bycie tak naprawdę jedynym progresywnym festiwalem operowym w kraju zobowiązuje, więc cieszymy się, że to dochodzi do skutku. W tym roku piękna Safona znowu. Myśli moje o was i waszej piękności już się nie zmienią. Safona dlatego, że sztuka jest ponadczasowa i nasza kultura jest starsza niż mogłoby się wydawać i w moim pojęciu pewną przyjemność sprawia poczucie, że jesteśmy częścią tej, tej kultury, która trwa no, naprawdę już długo i, i, i myśl ludzka dzięki gigantom, dzięki wielkim filozofom, wielkim artystom jest bardzo bogata i wydaje mi się, że powinniśmy cieszyć się z, tej, z, tej, z tych wszystkich kontekstów, z tych wszystkich symboli, które nas wzmacniają i dają pewne poczucie bezpieczeństwa.